Czy koty piją wodę? Czyli kot i woda. Oczywiście, że tak. Koty jak najbardziej mogą pić wodę, ona oczywiście im wcale nie szkodzi. Wręcz często powinny mieć do niej dostęp. Choć tu trzeba zaznaczyć, że koty nie są zbyt dużymi fanami wody, tak ogólnie i jeśli chodzi również o jej picie. Ponieważ po prostu wodę, którą potrzebują, żeby żyć, dostarczają sobie z pożywienia. Nie muszą wcale jej szukać i pić, a raczej nie musiały, ponieważ obecnie koty najczęściej jedzą to, co my im po prostu damy. I tutaj pojawia się problem, ponieważ kiedy karmimy kota głównie suchą karmą, mogą mieć problem po prostu z dostarczeniem do swojego organizmu odpowiedniej ilości wody, a potrzebują nawet do 40-50 ml wody na każdy kilogram swojego ciała. Na kilogram masy ciała 40-50 ml wody. Niestety w takim przypadku, kiedy głównym źródłem pożywienia jest karma sucha, to ta niechęć do picia wody może po prostu doprowadzić do odwodnienia. I wiemy, że nie jest to coś pozytywnego, jest to coś bardzo źle wpływającego na stan naszego kota. Dlatego oczywiście pożywienie powinno być dostosowane do potrzeb kota, czyli jednak odpowiednia ilość tej mokrej karmy, pożywienia zawierającego wodę powinna być w menu kota jak najbardziej, albo kot, który będzie po prostu pił wodę. Ale tu może się pojawić pewien problem, ponieważ z reguły koty picia wody nie lubią, nie przepadają za piciem wody, dlatego warto pamiętać, że należy trzymać się kilku takich, można powiedzieć, zasad. Po pierwsze, koty lubią świeżą wodę i taka woda, która dłuższy czas stoi, oczywiście jest przez nie omijana. Najlepiej 2-3 razy dziennie po prostu tą wodę wymieniać. Do tego należy pamiętać, że ta miska najlepiej, żeby nie znajdowała się tuż obok miejsca, gdzie po prostu jedzą. Albo jeśli ta miska z wodą jest obok miski do jedzenia, to dobrym wyjściem jest rozłożenie więcej niż jednego źródła wody. Oczywiście rozłożenie, na przykład położenie gdzieś jeszcze jednej miski, a nie źródła wody. Co ciekawe, koty lubią na przykład pić wodę z kranu. Są nawet chyba takie pojniki, że ta woda płynie, ale to też jest coś bardziej skomplikowanego. Więc poza tym, że woda musi być świeża, możemy postawić na przykład drugą, trzecią miskę gdzieś dalej, to koty, ponieważ są takimi olbrzymimi indywidualistami, mają też swoje spojrzenie nawet na to, z czego pić. One preferują raczej większe miski, do tego co ciekawe miski wypełnione na fulla, nie wiadomo dlaczego. Często też lubią, żeby ta miska była dosyć wysoko postawiona, tak żeby nie musiały się schylać. Dlatego preferują na przykład wypicie wody z dzbanka. Koty to jednak koty. Pamiętajmy, żeby po prostu zapewnić im to źródło wody, nawet kiedy karmimy je tylko karmą mokrą, karmą, która powinna dostarczyć im tą odpowiednią ilość wody do ich organizmów. Jednak kot powinien mieć dostęp do wody.
Nie jest przecież to coś bardzo skomplikowanego. Trzeba jednak pamiętać, że kot, który pije też zbyt dużo, czyli więcej niż 2 razy ta górna granica, te 40-50 ml, czyli więcej niż 80-100 ml na kilogram masy ciała, to jest olbrzymie ostrzeżenie, ponieważ nie jest to coś naturalnego i w takim przypadku powinniśmy się od razu z automatu udać do weterynarza. Ponieważ kot, który pije zbyt dużo wody, a na przykład wiemy, że a nawet jeśli jest karmiony tylko suchą karmą, to i tak tej wody w takich ilościach, jak wymieniłem, pije zbyt dużo. Może to po prostu oznaczać, że kot jest chory. I to dosyć poważnie. Dlatego jeśli zauważymy, że kot pije bardzo często, pije w dużych ilościach, w takich wręcz nienaturalnych ilościach jak na kota, powinniśmy się tym bardzo mocno zainteresować i po prostu iść do weterynarza. To jest najprostsze, najłatwiejsze rozwiązanie, ponieważ to właśnie weterynarz jest od tego, żeby sprawdzić, co naszemu kotu dolega. A to nadmierne picie wody jest olbrzymim ostrzeżeniem. Coś jest nie tak, jeśli zwierzę, które jest niechętne wobec wody, wobec picia wody, pije tej wody o wiele za dużo. Więc koty jak najbardziej piją wodę, choć jej większość jej zapotrzebowania powinna zostać pobierana z pokarmu, ale i tak powinniśmy zapewnić im dostęp do świeżej wody, na przykład w dwóch źródłach. Jest to bardzo, bardzo ważne. Pamiętajmy, że to właśnie to pożywienie, jakie im serwujemy, powinno być tym głównym dostarczycielem tej wody. Tak jak to miało miejsce przez setki pokoleń, tak obecnie te nasze koty powinny mieć dostarczaną tą wodę. Oczywiście nie twierdzę, że całość diety kota powinna być mokra, powinna być to karma, która dostarcza wody. Sucha karma też może być, tylko musimy pamiętać, żeby z nią nie przesadzać i żeby oczywiście zapewnić temu kotu dostęp do tej świeżej, czystej wody. Tutaj rozwiązań, jak można zachęcić kota, jest poza tymi, które wymieniłem kilka, czy to dodawanie jakiejś substancji do tej wody. Tu wystarczy poszukać, a może niedługo pojawi się o tym materiał. Ważne, żeby nauczyć tego kota pić wodę, że woda to nie zagrożenie, tylko coś, co można po prostu pić. Ale może na koniec odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego koty nie lubią wody. Nie tylko tak ogólnie, ponieważ naprawdę tylko część kotów tą wodę lubi, kontakt z nią, ale dlaczego te koty po prostu tej wody nie piją. Tu najważniejszą odpowiedzią jest oczywiście to, że nie muszą pić tej wody. Że w tym środowisku, z którego się wywodziły, po prostu tej wody było niewiele, a cała ilość tej wody, jakiej potrzebowały, po prostu dostarczały z pożywienia. Kolejna rzecz to to, że niestety w środowisku naturalnym obok zbiorników wodnych, obok miejsc, gdzie kot mógł się napić, gdzie inne zwierzęta też mogły się po prostu napić, niestety jest dosyć duże zagrożenie, ponieważ właśnie w takich miejscach, gdzie zwierzęta piją, są drapieżniki. Drapieżniki, które oczywiście polują nie tylko na przykład na zające, czy też na jakieś ptactwo, czy też na przykład na, nie wiem, sarny, ale też kot, dziki przodek kota, czy też nawet te dzisiejsze koty, mógł być celem ataku. Więc po prostu bycie w takim miejscu, gdzie dostęp do wody jest łatwy, prosty, też wcale nie jest czymś bezpiecznym. Kolejna rzecz to to, że koty nawet mycie tak dostosowały do potrzeb, że nie muszą do niego używać wody. Nie muszą się moczyć, nie muszą nic tego typu robić, po prostu robią to samodzielnie. No i oczywiście odpowiedź jest też taka, że woda jest po prostu mokra, a mokry kot to najczęściej nieszczęśliwy kot. Jednak większość tych naszych kotów nie lubi być mokra, chociaż sam miałem kiedyś kota, który uwielbiał na przykład wskoczyć do wanny czy gdziekolwiek, gdzie jest woda, to jednak większość kotów nie jest zbyt dużymi fanami po prostu bycia mokrymi. Więc to są powody, które mogą powodować, że te koty nie są zbyt dobrze nastawione do picia wody takiej zwykłej, normalnej. Chociaż niektórzy ludzie też tak nie lubią pić wody. Więc tak, koty jak najbardziej mogą pić wodę, powinny mieć zagwarantowane źródło tej wody, najlepiej jakby to na przykład były dwie miski. I musimy pamiętać, że tutaj duży wpływ na to ma odżywianie, ponieważ kot musi być w odpowiedni sposób karmiony, wtedy tej wody nie potrzebuje zbyt dużo, a nawet wcale. Ale dostęp i tak powinien mieć. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam na kanał Ciekawostki o Zwierzętach, link w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.